Witamy wszystkich widzów przed ekranami, nie tylko telewizorów. Atmosfera na trybunach coraz gorętsza. Wszyscy wyczekują już pierwszego gwizdka. Tu Tomasz Smokowski, witam Państwa serdecznie. Wraz ze mną mecz komentować będzie oczywiście Jacek Laskowski. Obejrzymy dziś sobie z Państwem spotkanie ligowe. Na pewno będzie bardzo ciekawie. Talleres de Cordoba zagra z Instituto de Cordoba.
Ekscytacja kibiców na trybunach udziela się także i nam, więc nie możemy się już doczekać pierwszego gwizdka.
A na ekranie zobaczymy skład na dzisiejszy mecz. Zespół zagra ustawieniem jeden cztery pięć jeden, ale w ofensywnym wariancie.
Tak jest, popularna taktyka we współczesnej piłce i trzeba pamiętać, że nie jest to typowe granie na jednego wysoko ustawionego napastnika, który musi sam walczyć z całą obroną rywali. Na pewno dostanie on solidne wsparcie z pomocy, gdy już piłka znajdzie się na połowie przeciwnika.
A na taki skład postawił sztab Instituto de Cordoba. Raczej nie powinniśmy spodziewać się po nich fajerwerków w tym spotkaniu, Jacku.
To prawda, są ekipą, która w pierwszej kolejności myśli o obronie. Wręcz mogłoby się zdawać, że nic innego się dla nich nie liczy, ale przecież potrafią urządlić rywala z kontry czy stałego fragmentu gry.
Pierwszy gwizdek. Jedziemy. Santos. Będą musieli wymyślić coś naprawdę specjalnego, aby przedrzeć się dzisiaj przez taką defensywę. Wbiega teraz odważnie w wolne przestrzenie na boku boiska. Teraz może być groźnie. Szansa na objęcie prowadzenia. Proszę, już otworzył się wynik meczu. Trafić szybko to jak trafić dwa razy, jak mawiają bokserzy.
Realizator zaserwował nam powtórkę, na której widać dobrą reakcję na ten strzał, ale piłka tylko ociera się o rękawicę. Tak blisko, a tak daleko.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero. Wciąż jest przy piłce. Czy zaryzykuje indywidualny rajd? Dobre teraz wrzucenie z flanki. Można było wyciągnąć z tej akcji więcej. Jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję. Podręcznikowa wprost interwencja w polu karnym. Sosa. Dobrze teraz pod bramką rywali. Jak to zakończą? To musi być bramka! Gol! Mamy wyrównującą bramkę! No ciekawe, jaka będzie odpowiedź rywala.
Raz jeszcze mamy okazję zobaczyć, co tam się stało. Obrona chyba zbaraniała przy tym zwodzie. Tak to się robi, szanowni państwo. Świetny strzał, ani chwili wahania. Czasem proste środki są najlepsze, a w takich sytuacjach liczy się wiara we własne możliwości.
Mamy wynik remisowy. jeden do jednego. Zdecydowane wejście teraz. Obiecująca akcja, ale czy rozwinie się w coś konkretnego? Bramkarz w opałach. Dobrze, soczyście uderzona piłka. Zabrakło naprawdę niewiele.
Santos. Atak przerwany. Dobra interwencja w destrukcji. No i chyba teraz ruszą z kontratakiem. To był zdecydowanie nieczysty wślizg. Ciekawe, czy sędzia zdecyduje się na karę indywidualną. Sędzia chce utemperować grę, więc sięga po żółtą kartkę.
Bezdyskusyjnie ma rację.
Dobre teraz zachowanie w obronie. Wybijają to dośrodkowanie. I tylko jedna minuta doliczona do regulaminowego czasu. Strzela teraz! Tak, bramkarz teraz dokładnie wyczuwa intencje. Jest szansa na prowadzenie. Trzeba tylko wykorzystać ten stały fragment gry. Wrzuca w okolice jedenastego metra. Znakomicie zachował się w obronie. Przejął piłkę. Może być groźnie. Jak to rozegra? Dobre wycofanie ze skrzydła. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni. Solidny występ w pierwszej połowie. Taka gra musiała się podobać kibicom.
Jest jednym z kluczowych elementów zespołu. Ciekawe, jak zagra po przerwie, bo teraz rywal na pewno będzie bardziej uważny.
Pierwszy gwizdek. Jedziemy. Teraz może być groźnie. Proszę, już otworzył się wynik meczu. Trafić szybko to jak traf... Dobrze teraz pod bramką rywali. Jak to zakończą? Gol! Mamy wyrównującą bramkę! No ciekawe, jaka będzie odpowiedź. Bramkarz w opałach.
Dobrze, soczyście uderzona piłka. No i chyba teraz ruszą z kontratakiem. Sędzia chce utemperować grę, więc sięga po żółtą kartkę. Strzela teraz! Tak, bramkarz teraz dokładnie wyczuwa intencje. Jest szansa na prowadzenie, trzeba tylko... Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami czterdzieści pięć minut emocji. Znakomite ustawienie i przechwyt. Spójrzmy, co teraz zrobi z piłką. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Przesuwają się do przodu, mają tu sporo rozwiązań. Sosa. Tak, to jest bramka!
No, zobaczmy, tutaj widać wyraźnie, jaka to była piękna akcja. Mimo nacisków obrony udało się znaleźć miejsce i oddać strzał.
Mamy teraz wynik dwa do jednego. Watson. Skutecznie utrzymuje się przy piłce. Połyka kolejne metry. Jest ciekawie. Ależ teraz rozczarowanie. Ten atak wyglądał obiecująco, a jednak spalił na panewce.
Do bramki mają już blisko. Można by coś tu wymyślić. Dośrodkowuje w pole karne. Ma komu zagrać. Ależ to teraz wybronił.
Wspaniała interwencja, po prostu klasa światowa.
Zbliżają się do pola karnego drużyny przeciwnej. Wciąż nie poddają się. Jeszcze wierzą w remis. Da im teraz remis. Pudło w takiej sytuacji, gdy drużyna goni wynik w końcówce. To dla nich największy koszmar.
O tak, gorszy jest chyba tylko gol samobójczy.
Santos. Piłkarze pograją jeszcze zaledwie pięć minut. Może pogrzebać rywali! Mogło być już po meczu, ale dzięki tej kluczowej interwencji wciąż pozostają w grze.
Dobra obrona, remis wciąż jest w zasięgu.
Ze skrzydła zagrywa nieco do tyłu. Dobrze się teraz zastawia. Niełatwo mu będzie zabrać piłkę. Wciąż ma piłkę. Co zrobi? Czy zdoła to wykorzystać? Uwaga, sparował strzał, ale piłka nadal w grze. Dobitka i gol! Pierwszy strzał jeszcze udało się obronić, ale poprawki już nie. Doskonałe wykorzystanie sytuacji.
Ponownie oglądamy teraz tę bramkę. Nawet ci, którzy zawsze lubią winić bramkarza, tym razem chyba nie będą mieli zastrzeżeń do jego postawy. Doskonale się zachował za pierwszym razem, dobrze wybronił, ale drugi strzał to było już za dużo.
Koniec, proszę Państwa. W derbowym spotkaniu lepsza drużyna gospodarzy.
Dzisiejsze dwubramkowe zwycięstwo nie wzięło się z powietrza, lecz z konsekwentnej i dobrej gry. Zasłużone zwycięstwo.
Fantastyczny występ. Taką grą wnosi naprawdę wielką jakość do swojej drużyny.
Dwa gole na koncie i wygrana zespołu na pewno zaliczy ten dzień do udanych, a gdyby mecz potrwał jeszcze trochę, pewnie ustrzeliłby i hat-tricka, bo cały czas szukał okazji, nie dawał spokoju obrońcom, właściwie zaaplikował im najniższy wymiar kary.
Teraz może być groźnie. Proszę, już otworzył się wynik meczu. Trafić szybko to jak traf... Dobrze teraz pod bramką rywali. Jak to zakończą? Gol! Mamy wyrównującą bramkę! No ciekawe, jaka będzie odpowiedź. Bramkarz w opałach. Dobrze, soczyście uderzona piłka. Strzela teraz. Tak, bramkarz teraz dokładnie wyczuwa intencje. Jest szansa na prowadzenie, trzeba tylko... Sosa. Pudło w takiej sytuacji, gdy drużyna goni wynik w końcówce. To dla nich największy koszmar. Mogło być już po meczu, ale dzięki tej kluczowej interwencji wciąż pozostają w grze.
Do
Uwaga, sparował strzał, ale piłka nadal w grze. Dobitka i gol! Pierwszy strzał jeszcze udało się obronić, ale popra...